Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na kanale Kręcimy Nieruchomości. Dzisiaj bez zbędnych wstępów, bo dzisiaj mówimy o bardzo ważnej rzeczy, czyli o inwestowaniu pieniędzy w nieruchomości. A inwestując pieniądze w nieruchomości, pieniądze, które są bardzo często dorobkiem całego życia niektórych z nas, pieniądze, które są naszą podstawą, taką, takim naszym zabezpieczeniem na przyszłość. Chcemy mieć pewność, że jeżeli kupimy jakąś nieruchomość, to będzie to dobry wybór i ta nieruchomość przyniesie nam spodziewane zyski. Więc w dzisiejszym odcinku opowiem Wam właśnie o tym, jakie nieruchomości warto kupić, żeby zabezpieczyć sobie ten zainwestowany kapitał. Ale zanim zaczniemy, ci, którzy jeszcze nie subskrybują naszego kanału, dajcie suba, dajcie łapkę w górę i lecimy z tym odcinkiem. Lokalizacja, lokalizacja i lokalizacja to są trzy słowa klucze, które w nieruchomościach mają podstawowe znaczenie, bo lokalizacja to jest coś, co gwarantuje nam zysk z inwestycji, zysk z najmu lub odsprzedaż nieruchomości później po wyższej cenie, czyli to, co będzie każdego z Was interesować. Lokalizacja w centrum miast, czyli w miejscach, gdzie bardzo dużo się dzieje, w miejscach, gdzie mamy całą e, infrastrukturę, mamy dużą infrastrukturę, mamy rozrywki, mamy kulturę, kina, teatry i tak dalej. Bardzo dużo się dzieje. Małe mieszkania trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt metrów kwadratowych, które mają największy potencjał klientów do dalszej odsprzedaży, jak i wynajmu. Mamy tutaj zarówno młodych ludzi na najem mieszkalny, jak i komercyjne kancelarie, biura, gabinety, studia. Łatwo wynająć i łatwo później to sprzedać. Jeżeli dodatkowo ten lokal znajduje się w odrestaurowanej lub przynajmniej częściowo odnowionej kamienicy, to dochodzi nam jeszcze grono klientów, których możemy określić koneserami kamienic. I zatrzymajmy się na chwilę przy kamienicach. Kamienice to przede wszystkim lokalizacja, czyli położenie w centrum miast. I kamienice, to co najważniejsze, to ograniczony zasób, bo takich budynków już nam w Warszawie czy też w innych miastach więcej nie przybędzie. Dlatego świetną lokatą kapitału, szczególnie w niepewnych czasach, są właśnie lokale w zrewitalizowanych kamienicach, zwłaszcza luksusowych. Ich unikatowość i ograniczony zasób są ich największymi atutami i podnoszą atrakcyjność inwestycji. Zabytkowe nieruchomości są trochę jak wino. Im starsze, tym bardziej wartościowe. Tego typu produkt luksusowy to jest coś niepowtarzalnego, coś, co wyróżnia się swoim charakterem spośród tysięcy innych nieruchomości. Taka inwestycja gwarantuje przyszłemu właścicielowi zabezpieczenie kapitału oraz najwyższy standard codziennego życia. Kolejnym typem nieruchomości, na jakie warto zwrócić uwagę, to są nieruchomości niepowtarzalne. Użyłem takiego określenia, ale mam tutaj na myśli szczególnie penthouse'y, takie nieruchomości, których po prostu jest o wiele mniej niż innych nieruchomości, no bo jeżeli deweloper buduje budynek wielomieszkaniowy, no to w tym budynku penthouse będzie jeden albo będą dwa, no bo więcej miejsca dla tych penthouse'ów nie będzie. Przez to też ich zasób jest bardzo ograniczony, ich, ich liczba jest bardzo ograniczona. Pamiętam, jak na początku mojej pracy prowadziłem sprzedaż właśnie takiej dużej nieruchomości na najwyższym piętrze i nie zdawałem sobie wtedy sprawy, jak ważne jest przed wystawieniem oferty na rynek, jak ważna jest analiza takiego rynku, czyli sprawdzenie tego, jakie nieruchomości w takim segmencie są sprzedawane. Po wystawieniu tego ogłoszenia w ciągu kilku dni zgłosiło się bardzo dużo osób. Jeden z klientów powiedział mi, że takich nieruchomości właśnie w tej dzielnicy praktycznie nie ma. E, powiedział mi, że są tylko dwie takie nieruchomości na dzielnicę, która ma ponad sto tysięcy osób. Także warto e, przy podejmowaniu decyzji inwestycyjnej zwracać uwagę właśnie też na takie nieruchomości. To będą też nieruchomości droższe, no bo sam metraż będzie robił cenę, więc może być to fajna lokata kapitału, jeżeli mamy do zainwestowania większą kwotę. Kolejny element rynku, który warto poznać, to są nieruchomości z segmentu premium. Ekskluzywnych produktów przybywa i uważam, że ten trend będzie się utrzymywał, a nowe budynki z segmentu premium będą oferowały swoim klientom coraz więcej wartości dodanych, takich jak concierge, spa, baseny. Garaż jest już elementem must have. Jeżeli dodamy do tego, że nieruchomości premium w Polsce w te w najlepszych lokalizacjach są nadal pięć razy tańsze od nieruchomości premium, jakie możemy kupić w Europie Zachodniej, no to daje nam to ogromny potencjał i ogromną możliwość lokaty kapitału i bardzo dobrego zwrotu za kilka lat. Bo pamiętajcie też, że w nieruchomości inwestuje się na lata. Żeby osiągnąć jak najlepszy zysk, to trzeba te pieniądze w nieruchomościach na kilka lat zostawić. Oczywiście zdarzają się flipy, tak, gdzie robimy jakąś, kupujemy jakąś super okazję i robimy to w ciągu miesięcy po jakimś szybkim remoncie, ale takie rzeczy, no sami musicie przyznać, to nie zdarza się zawsze. Większość nieruchomości kupujemy po prostu na kilka lat, lokujemy tam kapitał i czekamy cierpliwie, aż ten kapitał nam wzrośnie, a cena tej nieruchomości poszybuje do góry. I tutaj znowu przełożenie na to ma lokalizacja, bo te budynki są zazwyczaj budowane właśnie w topowych lokalizacjach. I druga rzecz, ograniczony zasób takich budynków, co wiąże się również z ograniczonym zasobem takich lokali. I tutaj odsyłam Was do naszego odcinka, który nagraliśmy rok temu albo dwa lata temu, top pięć najdroższych lokalizacji w Warszawie. Zobaczycie, tak, zobaczycie tam, w jakich lokalizacjach są położone te najdroższe apartamentowce, te najdroższe budynki i ile z nich jest też w kamienicach. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to tyle. Jak widzicie, staram się moją wiedzę przekazywać Wam w jak najbardziej skondensowany sposób, bez opowiadania w kółko jakichś dziwnych historii, tylko po to, żeby zwiększyć czas oglądalności na YouTubie. Wiem też, że czas to jest nasz najważniejszy zasób, dlatego staram się szanować Wasz czas i Wy szanujcie swój czas i nie przepi- Nie przeznaczajcie go na jakieś głupoty. W dzisiejszym odcinku to tyle. Jeżeli chcielibyście jednak jeszcze dowiedzieć się czegoś o rynku nieruchomości, o pracy agenta nieruchomości albo obejrzeć jakieś luksusowe rezydencje, to zapraszam do innych odcinków na naszym kanale. Cześć!